Hej, hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Elder Scrolls Online. Witajcie na moim kanale i dzisiaj robimy krótki odcinek z zdobywania kolejnego towarzysza. Jak widzicie, mamy już Mirim, w poprzednim odcinku ją zdobyliśmy. Teraz idziemy zdobyć naszego maga. Tutaj mamy całą Blackwood mapę i tutaj musimy się udać. Właśnie tutaj jesteśmy. Tutaj na tą mini wysepkę. Tutaj będziemy musieli uratować naszego maga i mu pomóc wykonać jego zadanie. Zaraz gdzieś on tutaj jest. O, macie, tutaj.
Hey! Hey! Over here! I need some help!
Bastian Hallix, nasz drugi
I don't know which of the eight divines sent you this way, but I'm glad to see you.
kompanion.
Need help?
On jest magiem akurat. Potem zobaczymy, jakie ma skille i tak dalej. Yy, powinnam go używać na moim łuczniku.
Whatever.
<clears throat> Przepraszam bardzo, ale on mi nie bardzo pasuje, więc e, tak średnio. Ja wolę kompanion na kobiety. Zresztą nie wiem, jakoś tak. Okej, mamy karteczkę.
Did you find something? Here, let me have a look.
O, to ty jesteś, przepraszam. Ja muszę z nim pogadać.
Probably.
No, musimy się teraz udać do tej jaskini tutaj. I wykonać zadanie. Najpierw musimy odnaleźć mroczną elfkę. Na początku myślałam, że ich dwójkę się tutaj zdobywa, bo zobaczyłam tylko zadanie na YouTubie właśnie, jak go odblokować.
Look at this place.
Nie było nic o Mirim. Mirim, Mirim, Miriam.
First time I move so peacefully in such a rustic location.
Gdzie jest moja Mirim, Mirim? Piękna.
Not his usual style.
Okej, idziemy tutaj, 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 tak jak pokazuje quest. Ruined Shrine, okej. Dobra, idziemy, dobrze idziemy, dobrze idziemy. Chyba ktoś wyczyścił nam trochę tutaj.
Quistis really got himself into it this time. Idiot.
On ma chyba kogoś uratować, z tego co widzę.
Those ruins. It looks...
Kolejne ruiny, jeszcze głębiej, o Boże. No, zaraz się zaczną dedry.
This is definitely not a smuggling
No to, ty, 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 to na pewno nie są szmuglerzy. Okej. Czy ja mam iść? O, o, o.
Look! They have captives. We mean you no harm. We're looking for someone.
O, czy jednak kultyści, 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 kultyści. No ja ich jest za dużo ostatnio. Powinni troszeczkę zmienić repertuar. Troszeczkę. Ja wiem, że trochę ciężko, bo jednak kultyści to są podstawa, bo chodzi tutaj o dedry, więc...
Change of plans?
A Jezus Maria, nie ty, nie ty, on, on.
You should get out of here too. Before we continue, let's talk.
And lost things, I suppose.
Dobra, mam kontynuować eksplorację. Okej, okej, lecimy. Jak wam się podoba ciuszek? To już nie jest outfit, w sensie z tych takich gotowych, tylko to jest outfit stworzony przeze mnie z motifów zdobytych w grze. Jeden kupiony oczywiście był. Yy, bo jakiś czas temu, no, no już prawie rok temu. A, o Jezus Maria!
Maybe we can use list of things I can do.
Masz level up! Kobieto!
Sarah.
Zobaczmy, companion many. O, o. Ja się zaraz podnieciłam. Dobra. Yy, dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Bo dopiero na dziesiątej dwudziestym. Okej. Yy, to drugi, jedenasty. Nie wbiłaś. Dobra. Yy, Deadly Assassin raczej nie. Slash Daring. Na razie damy to. To na siódmym levelu. No to trochę jeszcze daleko mamy. Okej.
It's like the ruin just sank into the ground.
Na razie ten, ponieważ nie ma dual wieldów, dwóch mieczy, sztyletów, mieczy, zwał jak zwał. I boję się, że to może niewiele mi pomóc ten atak. Chociaż większość ataków to nie jest potrzebna dana broń, żeby ich używać. Ale wolałabym tu nie ryzykować.
Let's corner one of those cultists.
Okay.
Might know what's happened to Quistley. I'm not really with them. Don't hurt me!
Się dużo dowiedzieliśmy. Spierdziela mi facet.
You there! Stop!
Follow the cultist. Facet, to co, co tak spierdzielasz od nas? I dodali właśnie Station, Outfit Station i możemy właśnie włączyć sobie różne części strojów.
Better not lay a finger on me. You have no idea who you're playing with.
Oczywiście musimy mieć motify dane. Może część można kupić, większość można zdobyć w, tylko i wyłącznie w grze. Z dungeonów oczywiście i triali.
Who are you people?
Jak widzicie, ta gra jest bardzo podobna do Skyrim.
What do you think you're doing here? I warn you, I am faithful to the goddess of sickness.
Możecie grać solo, nawet już teraz macie kompana, więc już nie gracie solo.
She will obtain every inch of this victory.
Możecie grać solo, wiele rzeczy tu zrobicie solo, bo wyszukiwanie dungeonów czy P V P yy, doszukuje ci grupę, albo ciebie dołącza, albo kogoś do ciebie, więc tutaj żaden problem. Jedyny problem to są triale. Każdy dodatek oraz yy, większy D L C dodaje ci trial. No, sam tego nie zrobisz.
You still going? No! Stay calm. I don't believe you. Don't? Please, I know where a map of this place is.
Ale większe rzeczy sam zrobisz. Ja kiedyś miałam gildię, ale teraz stwierdziłam, jest trochę polskiej gildii, więc jak poszukacie, to na pewno znajdziecie, ale ja stwierdziłam, że wolę pograć solo. No chyba że ktoś z was ma yy, tą grę i chciałby ze mną pograć, to nie widzę problemu, ludki. Piszcie na czatku na dole w komentarzach, jak chcecie pograć. Ja was dodam do znajomych i można czasem pograć. Teraz gram częściej ze względu na to, że jest dodatek, chociaż jak przejdę go na wszystkich postaciach, to pewnie zrobię znowu przerwę do D L C-ka, bo jednak no jest trochę, jest trochę tych gier, M M O i ogólnie gier, więc nie mam czasu tak we wszystkie non-stop grać, non-stop cały czas. Ale też każdej mieli gildię, o Jezu, to w ogóle nierealne. Więc ja sobie traktuję jako taka właśnie gierka na luzie. No chyba że naprawdę chcielibyście pograć, to mówię, że żaden problem. Mogę poświęcić dwie, trzy godzinki, możemy sobie zagrać razem. Może chcecie razem poznać Blackwood, jeśli jeszcze nie zaczęliście tego rozdziału. Żaden problem. Ja na tej postaci nie zaczęłam jeszcze tutaj story. Przeszłam na nowej postaci story, więc żaden problem. Mam jeszcze magicznego, y, Wardena na maksymalnym levelu.
Please, Nick. Thank you, stranger. Let's talk somewhere.
pięćdziesiątym, nie mówię o tym dodatkowym levelu. Więc spokojnie, y, mam dwie postacie, na których możemy przejść to razem. Żaden problem, jakby ktoś chciał. Ja z chęcią. Ja zresztą na wszystko jestem chętna.
Those idiots were going.
No dobra. Very well, okej, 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 okej.
I do.
Ona też ma odnaleźć, bo ktoś inny chciał, żeby odnalazł tego gościa.
I saw a rough map of this place before I got caught. I think I know where to go. I'll keep out of your way if you run into
No a fajnie, zombiaki.
After that ritual, I
Ja się nażarłam tych zombiaków dużo w dodatku S W R. No tam byli nekromanci. No tutaj też mam nekromantę. Nekromanta to była klasa naprawdę wymagana do tej gry. Już chcieli w drugim dodatku, jak dodali, w pierwszym dodatku Wardena, to dawajcie, dawajcie Nekrusia. Ale pojawi się dopiero w trzecim. Powiem, że, że Nekruś jest super klasą, tylko ma jedną, jedną wadę. Niektóre skille trochę przy-, przycinają się, szczególnie ten skill właśnie z tym rzucaniem tej główki kościotrupiej. Czasem potrafi się zaciąć, chociaż teraz mi się wydaje, że chodzi bardzo ładnie ten skill. Czy za mną coś idzie? Nie wiem, która strona. U, udało nam się przebiec, fajnie.
Damn. Dead end and a vampire in a cage. This isn't real.
U, wampir zamknięty. Dzień dobry, panie wampirku.
There's got to be a way through.
You're not part of this cult, are you?
I know what I saw on the map.
Nie, nie jestem częścią tego kultu, nie jestem.
In fact, you appear to be lost.
Maybe the map showed a path.
Your dark...
Huh. Surprising.
Dobra, uwolnimy go. Co myślicie, uwolnić go?
Wait. Would you do me a favor in return? Perhaps... Yeah, I'm still capable of gratitude. Perhaps before you rush off, you might...
Mm, uwolnimy go. Nie lubię za bardzo wampirów, ale ja też jestem wampirkiem. Więc nie będę taka wredna i uwolnię go.
I knew it.
Thank you.
I never grow tired of being correct.
Perhaps prefer to seek. Perhaps be... I'm still capable of gratitude, stranger. I just...
No przecież go uratowałam właśnie. No dobra. O, dobra, przynajmniej mamy koniec. Coś się zbugowało, ale okej. Bugi w grach, szczególnie grach M M O, to jest norma. Nie spotkałam chyba jeszcze ani jednego M M O, które by nie miało bugów.
This should take us right to the cult's hidden temple.
Nawet najlepsze mają.
Come on! Hold up a moment before we go on. I've been thinking. I... Someone's coming!
Oh, there you are.
No Jezus Maria, serio? Really? Nie, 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 musimy się tam wrócić. Serio, przybiegł teraz akurat Bastian.
You took the key?
Chłopie. Ale mi się nawet nie podoba z wyglądu.
You're not even going to apologize, are you?
Już bardziej mi się podoba ta Mili niż on. Wiem, że wygląd nie jest najważniejszy, ale troszeczkę jednak się liczy też. Coś, coś, coś mi trochę przycina. No nie ma sensu z każdym walczyć tutaj. A, musimy odnaleźć tego gostka, którego mam uratować. Jakiś syn bogatej rodziny, czy coś w tym stylu.
Quistley!
Arise, my brother. Kill these trespassers.
Mm, nieźle rzucili się na nią.
I need to grab Quistley before he runs off again.
Mm-hmm.
Little bastard.
Okej, czyli on uciekł nam znowu, gościu, okej. Bogaty synalek, czyli typowy bogaty synalek, myślę, że jest nie wiadomo kim i się nie będzie przejmował, a kultyści łatwo takiego bogacza, który nie wie nic o świecie, synalka okłamać.
So.
Ta się nie, jak świnka się śmieje.
You idiot! You were probably next!
I'm not talking to you, Bastian, nor to that rude dark elf that just laughed at me.
Ja pierdzielę. Jasno, że go wieżę by złożyła albo coś innego. Jaki głupek.
You spoiled everything! You and that lumbering oaf my father insists on sending to make my life miserable, and whoever that dark elf is, bar... Well, that's... That's just your opinion. Everybody here treated me as a guest of honor. And Lelace, the daughter of Sithis, chose me to be her consort. She told me that she'd give me the kiss of Sithis soon. Why would you ruin this for me?
<laughs> Nawet... O Boże, jakie to jest głupie.
I can't believe they sent Bastian after me again. They treat me as if I were a wayward child. I am perfectly capable of managing my own affairs. I refuse to go.
Dokładnie.
Blame me. I am not some sack of flour to be bargained over. Oh, very well. Bastian works for me, indirectly. I'll go with him. I can write a promissory note for the dark elf to deliver to her thug of a boss. Terrible person.
Bastian doesn't...
Once we get...
Mhm.
I think we can all... What do you think, Tenebrae? Are you willing to give it a try?
<laughs> Jeszcze z tym wachlarzykiem, jak dama.
Are you telling Last Token about Quistley's demise?
What kind of proof would you need?
I'm clearly not dead.
If I bring Quistley's signet ring to Last Token, he'll believe me.
That's what I was thinking. I'll tell the Sovels that Quistley sold the ring to pay his debt.
I'm right here!
That ring sure might even cover most
<laughs> To jest po prostu zabawne. Dobra, niech oni się tam dalej kłócą.
My ring!
Yy.
I'm not giving you a damn thing! Bastian, keep that woman away from me!
Ua! Ale przywalenie. Ta sama mu przywaliła, idiota. Ach, ten quest poszedł, powiem wam, szybciej niż quest z Mirim. Miris, Mirim. Nie wiem, czemu Miriam się lepiej brzmi. Ona powinna się Miriam, a nie Miri nazywać. Dobra. Musimy go sprawdzić, tak czy siak, bo jednak go mamy. E, a wymaga to jednak sprawdzenia, żebyście zobaczyli. Bastian. Sprawdźmy Bastiana.
Bastian Hallix.
Rested. Is there something I can do?
Companion menu. No nie wyglądasz ładnie w tym stroju. Więc ja ci coś zmienię. Dajmy to. <laughs> O pierdziel ma. Jezus Maria, jakie on ma tatuaże. Patrzcie na to. Ale wygląda w tym zacnie. Co wy myślicie o tym stroju? Jakby to było zakryte, chociaż to by wyglądało lepiej. Ja nie będę robić z niego pedała. Hmm? Nie? Ach, nie ma co. Nie wygląda jak człowiek. Ej, w tym nieźle wygląda. Jeszcze sprawdźmy jakieś zbroje, czy coś tutaj się jeszcze nada na niego. Nie chcę, żeby wyglądał troszeczkę idiotycznie w niektórych zbrojach. Hmm, chyba zostanę na razie przy tym. Dobra. Manta mu jakiegoś walnijmy, żeby nie było, że nie ma monta. Nie będzie ten. Dobra, przejdźmy do skilli. Ma trzy podklasy, jak ja to mówię. Dragonic Armor, Drake Blood. O, o. Czyli taki raczej wspomagający. Okej. Okay. Ardent Warrior. A tutaj nie ma, tutaj jest specjalny skill. E, Crash. Psychika Damage. To też tak ciężko powiedzieć, czy on jest y, magiem. A Radiant Heart Kindle. Large Five. O, może leczyć. To też nie jest tak nawet źle. No wiecie co, na razie mu wrzucę to. O, to tak średnio. A Weapon to pewnie ma to. Okej. Z Restoration też mógłby być. Okej, on się przyda. Jednak mimo wszystko on się przyda. Nie wiem, czy mu moment medium. Okej, niech ma, okej. On się przyda. On się naprawdę przyda Imperial. On się przyda na heala. Tak, tak. Nie jest zły. Yy, jeszcze Companion Menu, zobaczmy. Też jesteśmy tak na połowie ustawieni. Okej. Ubranie ma tam jakieś, dobra. Nie jest on zły. Może healać. Tak, od razu na niego wlećmy. Eee, nie, nie, nie. Ja sobie zmieniam kompana w ogóle, bo on mi nie pasuje. Wolę Mirim. Ale Bastian nie jest zły. Przede wszystkim jest magiem, więc jeśli macie fizyczną postać, to wam się bardzo przyda. Jak magiczną, to prędzej Mirim, ale to wszystko zależy. Fajne jest to, że on może healać, więc na pewno wam się przyda na walkach z world bossami, czy coś, jakie będziecie sami lub tylko dwie, trzy osoby. To na pewno się przyda. Ale jeśli chodzi o moją opinię, ja wolę Mirim ze względu na wygląd, jak i na skille. Ja mam dwóch magów, więc akurat jedną fizyczną klasę, więc też mi się tam bardziej Mirim przyda.
Ale to decyzja należy do Was. Warto odkryć obydwu, ze względu na to, że jeden się przyda do innych rzeczy, drugi do innych towarzysz. No a to, że może leczyć, to ten. Poza tym zawsze jest kaska. Odkrycie właśnie jakiegoś punktu. Nie są one za wiele wam, one nie dają te punkty, ale wiecie, lepiej mieć wypełnioną mapkę tymi punktami, niż jej nie mieć. Albo takimi pustymi. E, powiem wam, że jeśli chodzi o ten dodatek, to warto go kupić. To jest najciekawsza rzecz właśnie w tym dodatku, że mamy tych towarzyszy, że w końcu coś, coś, coś fajnego jest, lepszego. Mnie to bardzo cieszy, że ja mam tych towarzyszy. Gra jest przyjemniejsza, jak się gra solo nawet z towarzyszami. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze mile widziane. Jakbyście chcieli razem pograć, to też piszcie na dole w komentarzach. I do następnego. Trzymajcie się. Hejo!